Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie.
Filipa. Poproszę Filipa.
Jestem K. Oskaruś i tak macie taki sam czerwony przycisk i go tam na dole.
Masz, Filip, zrobione?
Jestem Oskaruś bez maski jak zawsze. Z tyłu choinka.
Filip ma zadanie domowe.
I jak widzicie, jestem bez maski, nie mam maski.
Skreślić, bo miałem go położonego na biurku.
Pokazuję twarz w tym odcinku.
Jak mama sprzątała, to nie wiem, gdzie go położyła i go znaleźć nie mogłem.
Mama
I jestem tak serdecznie, witam Was na moim najszybszym rozwijającym się kanale w Polsce, w naszym kanale.
Mama Robię. Zapytaj mamę.
I ja jestem Oskarek.
Gdzie mama
I sobie zjem batona.
Mama była na tyle złośliwa, że schowała zeszyt. Wiesz co, Filip?
No ale poszukam, może gdzieś tutaj.
Nie wierzę. No to szukaj.
Okej?
Wierzę ci, że masz zrobione, ale no to musi wtedy ktoś inny.
Okay?
Sebastian, masz zrobione zadanie?
Na lekcję jakby co, nie?
Sebastian.
Tylko że mam F i G.
F, G, A, E, H nie zrobiłeś?
Nie, nie umiałem.
No to dobra, a pozostałe A, B, C, D masz?
Dobra. Czyli idziemy teraz na kawę do mojego wujka u góry.
Mam. Dobra, to teraz jeszcze przeczytaj tego D masz.
Będziemy się przerwać, tylko niech siostry nie zasłyszą. Nara. Cicho, zobaczymy, co robi. Ona tam sobie siedzi. Ona tam sobie siedzi. A my chodzimy po razy do moim domu. I w dzisiejszym odcinku nie zdążyłem wam powiedzieć, że
I ile jest 9 dodać No właśnie, dobrze.
moja siostra...
A następny przykład jaki masz?
Co za...
G, pierwiastek 64 razy 25 równa się.
Czyli w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Cześć!
Dlaczego?
Elo!